To wiemy już od września, że Tauron Polska Energia wystąpił w tej aukcji rynku mocy. Mamy to wsparcie z rynku mocy. Elektrownia Siersza będzie działała do końca 2026 roku. Natomiast oczywiście wszyscy tutaj obecni są zainteresowani tym, żeby to nie był tylko ten rok, tylko żeby to było o dużo, dużo więcej czasu do przodu. I ten czas, który jest wskazany tutaj do końca 2026 roku, traktujemy trochę jak bufor taki, który pozwoli nam na podjęcie i tak już zapoczątkowanych działań przez grupę Tauron, które finalnie będą zmierzać do tego, żeby w zupełnie innej formule, ale jednak elektrownia Siersza mogła działać nadal. Mamy przekazane przez tutaj stronę Tauronu, jakie są plany na elektrownię Siersza i chcemy, żeby te plany się ziściły po to, żeby utrzymać to miejsce pracy.
Niezależnie od tego, jak długo będziemy produkowali tutaj energię elektryczną i ciepło z węgla, równocześnie pracujemy nad tym, żeby w tym miejscu w perspektywie dziesięcioleci mieć taki hub biznesowy. I teraz tak, scenariusz numer jeden, który jest podstawowym, jest taki, że w przyszłym roku wystartujemy do aukcji mocy na 2027, 27 na 2028 rok. I przy dzisiejszej legislacji, przy dzisiejszych warunkach legislacyjnych jednostka ta węglowa może funkcjonować do 31 grudnia 2028 roku i to wynika z faktu, że po tym okresie czasu jednostki, które mają emisyjność tam powyżej pewnych parametrów, nie mogą uzyskać systemu wsparcia. Czyli perspektywa funkcjonowania dzisiaj jednostki to są 3 lata do 2028 roku, przy czym musimy co roku wygrywać aukcję mocy. To dużo zależy od naszej efektywności kosztowej i popytu głównie na moc, bo na energię elektryczną mniej, ale głównie na moc. Niezależnie od tego, wiedząc o tym, co się wydarzy po 28 roku, my już od roku czasu pracujemy, czy nawet dłużej nad konwersją nie tylko samej elektrowni, ale tego miejsca, takiego huba do nowoczesnego modelu, który będzie adekwatny do naszej wizji świata nowej energii. No i pierwszą rzeczą, którą analizowaliśmy, to jest konwersja tych naszych elektrowni na sprzedaż biomasy i RDF-u. Niestety ze względów technicznych, ekonomicznych, ale też ogromnego ryzyka związanego z dostępem biomasy i ten projekt został zaniechany, ale to nie oznacza żadnej tragedii, bo my Pracujemy również nad równoległymi projektami.
Największym projektem inwestycyjnym, który dyskutujemy, jest elektrownia w formule elektrowni szczytowej oparta o turbinę gazową. Jest to technologia, która pozwala elastycznie odpowiadać na potrzeby systemu, w krótkim czasie bilansować system w momencie, w którym zmiana obciążenia następuje w trybie szybkim, czyli na przykład fotowoltaika przestaje świecić, w systemie nagle potrzeba dużej ilości mocy. Do tego taka elektrownia mogłaby idealnie pasować. Mówimy w tej chwili o elektrowni o mocy od 400 do 600 MW opartej na gazie. Jesteśmy na etapie, na którym złożyliśmy wniosek o wydanie warunków przyłączenia do sieci gazowej, do operatora gaz systemu. Jesteśmy także po przygotowaniu pierwszych elementów niezbędnych do uzyskania decyzji środowiskowej i planujemy w przyszłym roku finalizować przygotowanie tego projektu i podjąć decyzję inwestycyjną. Natomiast kluczowy będzie rynek mocy na rok 2030-2031, bo takie wsparcie jest wymagane. Uzupełniająco do tej elektrowni planujemy także projekty wielkoskalowych magazynów energii. W tej chwili oczekujemy na warunki przyłączenia. Wkrótce po ich otrzymaniu będziemy także gotowi do podjęcia decyzji inwestycyjnej, ponieważ tutaj na rynek mocy nie musimy czekać. Możemy tylko w momencie, w którym będzie projekt gotowy od strony przyłączeniowej, taki projekt uruchomić. Do tego prowadzimy inwestycję fotowoltaiczną, która jest też na etapie ostatnich pozwoleń, która chcemy, żeby ten ekosystem uzupełniła. No i uzupełniająco szykujemy kotłownię dla zasilenia dwóch osiedli w ramach Trzebini, które na dzień dzisiejszy są zasilane z elektrowni Siersza opartych na oleju. Będziemy także prowadzili dialog odnośnie budowy źródła opartego odpadowego, opartego o paliwo RDF, natomiast w mniejszej skali dostosowanego do potrzeb lokalnego rynku. Także chcemy z tego stworzyć nowoczesny kompleks energetyczny, który pozwoli tym terenom dalej funkcjonować w podobnym charakterze po wyłączeniu elektrowni węglowej. Jeżeli sytuacja pozwoleniowa pójdzie w dobrym kierunku, to możemy w przyszłym roku rozpocząć te inwestycje. W zależności od technologii pierwsze mogą być magazyny energii, natomiast decyzja odnośnie gazówki to jest końcówka przyszłego roku i do tego momentu też powinniśmy mieć wszystkie niezbędne pozwolenia.